Zespół zamkowy w Zaborze został wybudowany w 1677 roku. Przebudowywany był w latach 1745-1957. Pałac został wzniesiony w stylu barokowym. Od XVIII wieku był własnością rodziny Cosel, potem książąt na siedlisku rodu Szunay-Karole. Ostatnią właścicielką przed II wojną światową była druga żona ostatniego cesarza Niemiec Wilhelma II Hohenzollerna, Hermina, mieszkająca w pałacu do 1945 roku, po którym została zmuszona do opuszczenia obiektu przez Armię Czerwoną. W późniejszych latach kompleks służył jako prewentorium przeciwgruźliczne dla dzieci, sanatorium dziecięce, a finalnie i obecnie Centrum Leczenia Dzieci i Młodzieży. Pałac pierwotnie otoczony był fosą, a dostać się do niego można było jedynie mostem. Najbardziej reprezentatywną częścią kompleksu jest dziedziniec pałacowy, zbudowany na planie kwadratu, otoczony kolumnadą.
Rzymskokatolicki kościół w Klępsku pod wezwaniem Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny to budynek szachulcowo-drewniano-murowany z przełomu XVI i XVII wieku. Świątynia z zewnątrz jest bardzo prosta i skromna, natomiast wewnątrz zachwyca mnogością zdobień i pomysłowością twórców. Sufit zdobią dwa duże malowidła: Sąd Ostateczny oraz Adam i Ewa. Skrzyniowy, trójdzielny ołtarz, tryptyk, wykonany był w późnym gotyku przez nieznanego mistrza śląskiego. Wewnątrz budynku znajdują się dwie duże renesansowe tablice epitafijne, perełki światowego kamieniarstwa i snycerstwa. Ikony na chórze przedstawiają sceny z Nowego i Starego Testamentu oraz herby fundatorów świątyni. W kościele znajduje się również ambona, pozostała jeszcze z czasów ewangelickich.
Pierwsza wzmianka o miejscowości Podlegórz pochodzi z 1298 roku. Została spisana w kronikach biskupstwa poznańskiego pod nazwą Podlachora. Znajduje się tu kościół pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża. Ostatnia przebudowa miała miejsce w 1880 roku. Został on wybudowany jako kościół katolicki w średniowieczu, a po reformacji został przemianowany na ewangelicko-augsburski. Nie posiada on wielu zdobień. Wewnątrz świątyni został wzniesiony potężny dwupoziomowy chór. W kruchcie, po lewej stronie wejścia do nawy głównej, umiejscowiony jest duży metalowy malowany krucyfiks. Przed prezbiterium stoi kunsztowna renesansowa chrzcielnica wykonana z czarnego dębu. Obiekt ten zdobią charakterystyczne dla tego regionu grona. W prezbiterium umiejscowiony jest krzyż wykonany z tego samego materiału co ten w przedsionku. Wykorzystywany był on nie tylko jako element stały, ale także podczas procesji. Po obu stronach ołtarza znajdują się witraże przedstawiające herby pary książęcej von Reuss oraz Marii Aleksandriny, ówczesnych właścicieli Podlegórza oraz miejscowości ościennych. Kwintesencją niepowtarzalnego uroku świątyni są dwudziestogłosowe organy Sauera. Instrument znajduje się na najwyższej kondygnacji kościoła.